Tydzień Zdrowia w Radiu Kolor. Jesteśmy po to, by pomagać.
25 minut po godzinie 14. Tym razem rozmowa z doktor Małgorzatą Kozłowską-Wojciechowską, a rozmawiamy o zdrowym żywieniu i diecie.
Na program zaprasza Centrum Medyczne Medicenter www.medicenter.pl.
Ja zajmuję się pacjentami ze schorzeniami przewodu pokarmowego oraz schorzeniami powstającymi na tle nieprawidłowego żywienia. Żywieniem zajmuję się od wielu lat i oczywiście żywienie jest mi najbliższe. Moi pacjenci doskonale wiedzą, że dietą odpowiednio zestawioną można pomóc sobie znacznie prościej, znacznie lepiej i skuteczniej, niejednokrotnie niż niektórymi lekami. A więc staramy się łączyć nowoczesną medycynę chorób przewodu pokarmowego, chorób metabolicznych, otyłości z tym, co oferuje nam nowoczesna farmakoterapia, ale przede wszystkim ta farmakoterapia musi być nałożona na zmianę stylu życia, na zmianę sposobu jedzenia. My to wszyscy koledzy w Medicenter doceniamy. Staramy się pacjentom pomagać żyć zdrowiej, bo jeżeli żyjemy zdrowiej, to wówczas i leczymy wszystkie dolegliwości, które występują znacznie łatwiej, znacznie lepiej i skuteczniej. Pacjenci, którzy mają schorzenia przewodu pokarmowego typu tak częste niestety zaburzenia jelita grubego, czynnościowe zaburzenia, pacjenci z chorobą refluksową, pacjenci z niewydolnością dróg żółciowych, to są pacjenci, którzy wymagają odpowiedniej terapii, złożonej terapii, lekami, ale również dietą. I proszę mi wierzyć, odpowiednio dobrana dieta jest panaceum przy wszystkich generalnie schorzeniach. Choroby na tle wadliwego żywienia, czyli te, które niestety powstają na naszych talerzach. To są choroby takie jak choroby na tle miażdżycy układu krążenia, a więc wieńcówka. To jest nadciśnienie, to są niestety udary mózgu. To jest otyłość, która jest chorobą i która łączy się z powstawaniem groźnych chorób, takich jak cukrzyca typu drugiego, jak niektóre nowotwory, jak choroby przewodu pokarmowego. To są najczęstsze choroby, które dotykają niestety nas samych, naszych najbliższych, no, na każdym kroku.